Jak się rozwijać, jak przetwarzać dużą ilość informacji? Jesteśmy na kongresie Life Balance z Marcinem Osmanem,
Witam bardzo serdecznie. <laughs>
właścicielem wydawnictwa OSM Power. I chciałam Cię, Marcinie, zapytać, jak Ty sobie właśnie radzisz z przetwarzaniem informacji, bo niewątpliwie posiadanie wydawnictwa oznacza, że musisz czytać niesamowitą ilość książek, również piszesz książki i zastanawiam się, jak to właśnie jest.
Mhm. Mhm.
Słyszałam w kuluarach wcześniej, nie wiem, czy nie zdradzam za wiele, tak?
Śmiało, śmiało. Mhm.
Że dostajesz mnóstwo książek, nawet w prezentach, ale też wygrywasz różne przetargi na wydanie książek autorów amerykańskich w Polsce. Też wiem, że sam lubisz czytać, więc powiedz, jak to robić?
Na pewno czytam, gdy mam czas, czyli mam książkę z sobą zawsze w schowku w samochodzie czy w torbie, że ja czekam, nie wiem, w korku, czekam na żonę, mam jakiś czas taki, wiesz, luźny, kolejkowy, to wyjmuję książkę albo w formie elektronicznej na komórce, albo w papierze. Te 3, 4, 5 kartek czytam. Często zdarza mi się 5-7 minut czytania, jak jestem przed treningiem pod halą.
Mhm.
Mam jeszcze czas, żeby nie wchodzić do szatni, no to biorę książkę i te kilka stron przerzucę. No, tak to robię. Czyli czas na czytanie.
To ile średnio dziennie poświęcasz czasu na czytanie?
No chyba sporo, bo też czytam na komputerze, czy to PDF-y, czy sam piszę te swoje treści, które później publikujemy, ale nie mierzę tego. Niektórzy ludzie mierzą sobie, że tygodniowo pół książki albo tam dziennie 15 stron, ja tego nie robię.
Mhm.
A jeżeli potrzebuję książkę, którą chcemy wydać, bo na przykład namierzyłem ciekawy tytuł pod kątem potencjału marketingowego i sprzedażowego tej książki, no to znajduję ten czas na czytanie.
Mhm, mhm.
Czyli robię to, nie wiem, rano, późno w nocy, w kolejce, albo blokuję to czytanie, nie wiem, w porcje dwugodzinne, gdzie na przykład mam przestrzeń, bo nie wiem, dziecko śpi, albo wyszło na spacer, albo jestem sam w domu, czy sam w biurze, to wtedy ten czas wykorzystuję na szybkie czytanie. Nie takie szybkie, jak ludzie mówią, szybko czytać, tylko takie skanowanie tego w poszukiwaniu takich grubych kawałków mięcha i tego się czepiam i to wdrażam szybko.
Mhm. Czyli właśnie nie korzystałeś z kursów szybkiego czytania.
Nie, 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 nie. W sumie nie wiem dlaczego nie.
A są dobre? Wiesz coś na ten temat?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Moja Kamila znacznie szybciej czyta niż ja, ale nie też w taki sposób, że książka cyk i pół godziny, ale czyta znacznie więcej, znacznie szybciej.
Mhm. Właśnie, bo jako wydawca wyobrażam sobie, że czytanie książek mogłoby być częścią Twoich obowiązków w pracy, ale z tego, co słyszę, to tam wykorzystujesz tak naprawdę ten czas, który masz gdzieś w międzyczasie.
Wiesz, to jest dwa w jednym, no bo moją kompetencją w firmie jest sprzedaż i marketing głównie.
Mhm.
Też namierzam produkty, czyli też odpowiedzialny za produkt, za wybranie czy wytypowanie tytułu do wydania, który później konsultuję z Kamilą, moją wspólniczką. To jest moje główne zadanie. Czyli na tym się skupiam. I czas na czytanie,
Ale wytypowanie to nie oznacza dla Ciebie przeczytanie, tylko na jakiejś innej podstawie selekcjonujesz treści.
czy część czytania książki jest również tego etapem, ale nie, że się, wiesz, zaczytuję w książki, robię to tygodniami.
A no właśnie.
Nie, nie, co.
Bo też To, co ja osobiście w Tobie podziwiam, myślę, jest bardzo wartościowe, to jest to, że to nie jest tylko tak, że Ty wybierasz te książki i nie wiem, które się sprzedadzą, choć jesteś świetny w sprzedaży, tylko faktycznie wdrażasz te treści, więc jakbyś mógł, tak, mógłbyś powiedzieć więcej, jak to robisz, że mówisz, skanuję książkę i szybciutko nie delektuję się jakoś, ale jestem w stanie wyciągnąć to mięso z książki i następnie je wdrożyć, że faktycznie zapamiętujesz tą treść i jesteś ją w stanie przełożyć na praktykę.
My nimi żyjemy, tak? Tak. Tak samo mam z oglądaniem wideo, czyli czytanie i oglądanie wideo merytorycznych dla mnie jest bardzo wartościowe. Czyli przykład. Oglądałem wideo o marketingu konferencji i tam gość mówi, hej, jak robisz event, dołóż taką porcję budżetu na to, żeby kupić jakąś rzecz albo zrobić jakąś rzecz, z którą każdy będzie chciał sobie zrobić zdjęcie. Czyli daj ludziom pretekst do robienia fajnych zdjęć. My na przykład zrobiliśmy na konferencji tak, że zrobiliśmy fajną przestrzeń ze ścianką, dywanem i światłem do tego, żeby pomóc ludziom robić lepsze zdjęcia na evencie swoimi komórkami. Docieraliśmy do ich społeczności, dając im lepsze warunki do robienia tych zdjęć. I to jest tip wzięty z tego krótkiego wideo. Czyli biorę i na przykład wysyłam od razu maila do ludzi, którzy to u nas realizują. Albo zapisuję w plan konferencji czy książki, jak to zrobić. Albo gdy widzę, że nasz autor, który szykuje nową książkę, komunikuje o tym, robi jakieś spotkanie autorskie nawet na końcu świata w Stanach, no to okej, lecimy tam. Więc tak kumuluję podejmowanie decyzji, szukanie czasu na czytanie i typowanie, które tytuły wybiorę, czy wybierzemy do wydania.
Czyli jeśli dobrze rozumiem, to nie jest tak, że nie wiem, czekasz, aż przeczytasz całą książkę, wyciągniesz wnioski, tylko jest jakaś wartościowa informacja gdziekolwiek w książce, w wideo i natychmiast przechodzisz do działania.
Tak. Tak. No pierwsza rzecz jest taka, że wpisuję sobie w empik.com, czy ta książka jest w ogóle dostępna w Polsce, bo jak jest, to nie ma tematu. Czasami jak je...
To pod kątem tym wydawniczym teraz mówisz, tak?
Tak. Najwięcej książek biorę dla siebie na celownik i do czytania, jeśli one są z rekomendacji ludzi, których ja obserwuję, czy idę za rekomendacją moich influencerów, czy ludzi, których podziwiam w internecie. Jeżeli jakąś książkę napisali, albo polecają jakąś, albo robią z kimś wywiad, dla mnie jest to pierwszy sygnał, o, zobaczmy w takim razie, czym ta książka głębiej jest. Na przykład Jairek Robbins napisał swoją książkę, ja jej nie czytałem, dopiero po rozmowie z nim ją przeczytam i jeśli będzie to, wiesz, gęsty tytuł pasujący do tego, co mamy u siebie w wydawnictwie, no to krokiem pierwszym będzie mail do niego, hej, czy chcesz, żebyśmy twój tytuł reprezentowali w Polsce. Jeżeli tak, no to później jest już prosta procedura, tam umowa, płatność i robimy.
Super, czyli to jest ta ścieżka wydawcy i selekcji informacji, która też w sumie każdy z nas może ją zaczerpnąć, w sensie słuchać rekomendacji osób, które znamy, podziwiamy, które osiągnęły coś, co nas jakby interesuje, żeby osiągnąć samodzielnie.
Tak jest. Pewno, tak, tak. Tak.
A jeśli chodzi o takie ludzkie przetwarzanie książek, tak, że powiedzmy ja chcę sobie kupić, chcę się rozwijać, czytam dużo książek i teraz te same zasady, rozumiem, się do tego przekładają. W sensie, nie wiem, czytam książkę i znaczy gdybyś ty ją czytał, to w trakcie wyciągasz jakieś tipy i od razu wdrażasz je na bieżąco, tak?
Tak.
Działając.
I robię jeszcze trzecią rzecz, jaką jest marketing produktu, czyli wrzucam na przykład ze strony książki z podkreślonym fragmentem, który dla mnie jest najbardziej wartościowy, na Instagram Stories. I automatycznie mam pytania od ludzi, co za książka. Jeżeli jest to polska książka, którą wydaliśmy już, no to to generuje sprzedaż, a jak amerykańska, to patrzę, ile tych zapytań na Instagram Storiesie jest.
Mhm.
I też daje mi dodatkowy punkt w ocenie potencjału tytułu.
Okej, czyli tutaj takie bardzo przedsiębiorcze porady, które w sumie też można do nawet jakichkolwiek innych produktów zastosować, tak?
Mhm. Tak, tak. Mhm. Mhm.
Podrzucamy temat produktu w social media i widzimy reakcję.
Tak.
A czy masz jeszcze jakieś rady dla osób właśnie, które może nie szukają pomysłu na biznes, tylko ogólnie się rozwijają i lubią czytać i teraz jak sprawić, żeby te książki nie zalegały na półkach, a faktycznie gdzieś, żeby z tej wiedzy czerpać i wdrażać ją w życie i jak działać z tym wszystkim?
Mm. Naszym hasłem jest czytaj i działaj, czyli staramy się wydawać takie książki i też takie książki czytać, które dają możliwość wdrożenia, bo możesz czytać książkę motywacyjną, inspiracyjną, a jak tam nie ma czego się chwycić w działaniu, no to ciężko to później wdrożyć.
Mhm. Mhm. Okej.
No możesz mieć motywację, inspirację jako, nie wiem, poziom mindsetu, ale dobra, jestem zmotywowany i teraz co mogę z tej książki wziąć, aby to wdrożyć? I czasami nie ma co z tej książki wziąć, aby z taką książką jednorazową na jeden wieczór. Tych książek w ogóle nie ruszamy, więc ja szukam książek, które mogę sam wdrożyć. Jeśli czegoś takiego nie ma, no to tak samo jak z nudnym filmem w kinie. Wychodzę nie po filmie, ale w trakcie, jeśli mi się nie podoba.
Mhm.
A często ludzie próbują ten film skończyć, bo zapłacili za bilet, albo skończę tę książkę, bo może dalej coś ciekawego będzie. Jeżeli nie ma na początku czegoś, co mnie wciąga, to ją zostawiam.
Okej, czyli też nie jest grzechem, żeby zrezygnować z książki, też nie trzeba jej przeczytać od deski do deski, tylko selekcjonować te treści.
Nie, nie, nie. I też bym nie omijał ćwiczeń, bo to jest najczęstsza rzecz, którą ludzie opuszczają.
O.
Tę książkę jest ćwiczenie.
Mhm.
Trzeba coś zrobić, wiesz. Siedzisz pod kocem, trzeba sobie książkę, herbatka, jest ćwiczenie. Trzeba sięgnąć po długopis i coś napisać, pomyśleć.
Ups.
To jest tak, kolejna strona, idziemy dalej, ćwiczenie drugie. Co będzie dalej? A tą zmianę generuje działanie, ćwiczenie i wykonywanie tych propozycji, jakie autor daje.
Czyli też pytanie, po co czytamy? Czy tylko dla relaksu, żeby nam fajnie pod kocykiem było i po prostu chcemy gdzieś odpłynąć, czy może zasnąć, czy też po to, żeby się rozwijać?
Mhm.
A jeśli się rozwijać, to jeśli dobrze rozumiem, wybierałbyś książki nie tyle o celu motywacyjnym, tylko takim, gdzie można coś zrobić i przy okazji ta książka motywuje nas do działania i warto być gotowym, czytając książkę, do działania.
Mhm. Mhm. Znaczy bardziej mnie osobiście motywuje efekt tego działania, nawet energia wytworzona podczas działania, aniżeli motywacja, którą mam z książki, bo to jest taki pyk, nie?
Mhm.
Też bym tak chciał, dobra, dobra, no, opadło, nie? No to czym to podnieść? Działaniem, eksperymentowaniem, zderzaniem się z tymi odmowami i czekaniem w końcu, aż to nie, nie, nie zamieni się na tak.
Super, bardzo dziękuję.
Przyjemność, dziękuję, Iza.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy.
Czytamy i działamy.
Tak jest.